Dzień dobry. Bardzo serdecznie zapraszam 4 października 2025, czyli niedługo, na dwa wykłady, jeden po drugim, o 11:30, a następny o 16:30. Odbędzie się to w Norton Park Business and Conference Center w Edynburgu, oczywiście w Szkocji. Będziemy rozmawiać, mam nadzieję, z samym optymistycznym przesłaniem, jak sobie radzić z trudnymi sytuacjami, których nam dzisiaj nie brakuje. Jak przestać się zadręczać. Będzie to o psychologii spokoju w czasach niepokoju. O radzeniu sobie z lękiem, z nadmiernym rozpamiętywaniem, analizowaniem problemów i ciągłym napięciem. Zapraszam serdecznie. Ewa Woydyłło. Do zobaczenia.